Witam w screencastie przedstawiającym wyjazd integracyjny Zakopane 2015, a dokładniej zarys kosztów tego wyjazdu. Na pierwszej stronie mamy ogólne koszty przypadające na 50 osób. Koszty te można odczytać z drugiego arkuszu kalkulacyjnego programu Excel. Koszty te związane są z dojazdem, zakwaterowaniem, wyżywieniem i atrakcjami. Cały wyjazd jest rozłożony na 3 dni, w których koszta te nieco się różnią. Po wpisaniu liczby uczestników w arkuszu czwartym możemy dowiedzieć się, jakie będą koszty dojazdu, zakwaterowania, wyżywienia i atrakcji przewidzianych dla większej lub mniejszej liczby osób. Po wpisaniu już liczby uczestników możemy również dowiedzieć się w trzecim arkuszu, jakie będą koszty całkowite całego wyjazdu. Dziękuję za uwagę.